Witam Was serdecznie w tym dzieleniu. Dzisiaj mamy Ewangelię, jak Jezus uzdrawia paralityka. I czytamy w tej Ewangelii takie słowa. A oto przynieśli mu paralityka leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: ufaj, synu, odpuszczone są ci twoje grzechy. Yy, rozważałem tę Ewangelię kilka dni temu. Nie sądziłem, że będzie ona dzisiaj. Może tak miało być, że po rozważeniu tej Ewangelii yy, podzielę się z wami takim osobistym świadectwem. Otóż kiedy rozważałem tę Ewangelię wnoszenia paralityka przed Jezusa, skupiłem się na tych ludziach, którzy wnosili łoże z tym chorym przed Jezusa. I zadawałem sobie takie pytanie, kogo ja przyniósłbym do Jezusa, albo kto by mnie przyniósł w obecnych czasach przed Jezusa. My, mam nadzieję, że rozumiecie mnie. Chodzi mi o taki duchowy obraz <clears throat> przedstawiania Jezusowi na przykład mnie i moich trudności, żeby Jezus to uzdrowił, uwolnił. I konkretnie chodziło mi o takich przyjaciół, do których na przykład bym zadzwonił w nocy, o drugiej, trzeciej w nocy i nie byłoby to dla nich problemem po prostu, żeby z nimi porozmawiać, żeby oni się za mnie pomodlili. I byłem zdziwiony, ponieważ po zadaniu sobie takiego pytania, kto jest takim moim przyjacielem, który by mógł mnie przynieść, albo którego ja bym mógł też przynieść, miałem wielki trud wymienienia takich osób. Oczywiście przychodzili mi pierwsi, oczywiście moi rodzice na myśl, ale było mi przykro, ponieważ zaledwie miałem jedną, dwie, może trzy osoby. Yy, I bardzo było mi przykro z tego powodu. Smuciłem się i przez jakiś, jakąś chwilę nie mogłem sobie z tym poradzić. Później poszedłem na adorację. I w czasie adoracji zadawałem Jezusowi takie pytanie: Panie, dlaczego mam taką trudność z tym, żeby wymienić, wypisać sobie takie osoby? I wierzę, że Jezus mi zaczął pokazywać w czasie adoracji konkretne osoby, o których, po których bym się tego nie spodziewał, albo zapomniałem o nich, albo nie dostrzegłem ich wcześniej.
I miałem taki wniosek i wierzę, że to Pan Bóg mi też to mówił, że przez te wydarzenia w życiu, jakieś różne okoliczności, dobre, złe, bardziej te złe, nie potrafię, nie potrafiłem zobaczyć tych osób, które mi okazały serce i które okazały się być prawdziwymi przyjaciółmi. Liczyłem często na przyjaźń ze strony tych osób, które nie, nie zapewniłyby mi tej przyjaźni. A z drugiej strony, yy, kiedy Pan Bóg zsyłał mi przyjaciół, to ja ich nie dostrzegałem. Jestem wdzięczny Panu Jezusowi za to, że pokazał mi te konkretne osoby, dlatego że odszedł ode mnie ten smutek i ta przykrość. Ale wierzę, że mam też takie zadanie, aby dbać o relacje. O to, aby być dobrym jak chleb. Tak, żeby ludzie spotykając się ze mną i ofiarując mi swoją przyjaźń, doświadczyli tego samego. Do tego owszem potrzeba zaufania. I to dzisiejsze ufaj synu, wierzę, że też jest do mnie, wierzę też jest, że dla ciebie, bracie, siostro, żebyśmy naprawdę burzyli mury między sobą i starali się dostrzec wokół siebie przyjaciół. I mam nadzieję, że to dzisiejsze dzielenie komuś pomoże, bo ja kiedyś też prosiłem Pana, daj mi, Panie, prawdziwych przyjaciół. I kiedy miałem taki głód w sobie, to kiedy Pan Bóg zaczął mi stopniowo zaspokajać ten głód i pokazywać mi prawdziwych przyjaciół, to ja nie dostrzegałem ich. Nie dostrzegałem ich ofiary, nie dostrzegałem tego, że się starają o mnie, o dobro dla mnie. I myślę, że yy, owszem, ta Ewangelia jest obfita w treść. Dzisiaj ksiądz rano yy, na naszym kanale fajnie rozwinął ten wątek odpuszczenia grzechów, spojrzenia Jezusa w serce tych osób, które yy, burzyli, które burzyły się na te odpuszczenie grzechów yy, i tak dalej. Ale ja chciałbym, żebyśmy się skupili yy, teraz nad tym, nad tym właśnie wątkiem, kogo ty byś przyprowadził do Jezusa, kogo ty byś przyniósł, kto jest twoim takim przyjacielem, albo kto by ciebie przyniósł przed Jezusa. To jest bardzo mocne, ale myślę, że odpowiedz- odpowiedzenie sobie na to pytanie może być też taką, yy, taką pomocą, żebyśmy jedni drugich brzemiona nosili, żebyśmy byli dla siebie coraz bardziej braćmi i siostrami w wierze i żebyśmy się nie bali przyjmować pomocy i tej pomocy udzielać, czy też inaczej podprowadzać do Jezusa i być podprowadzanymi przed do Jezusa. Dlatego poprośmy teraz Ducha Świętego o taką radość wewnętrzną i przede wszystkim ufność, bo przyjaźń opiera się na ufności na zawierzeniu, na powiernictwie, na wierności. To są cechy przyjaźni. I sądzę, że ci, którzy przynieśli dzisiaj Jezusa przed paralityka, kiedyś, ale też dzisiaj, bo Ewangelia spełnia się tu i teraz, yy, mieli taką, takie właśnie cechy przyjaźni. Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że ta Ewangelia uczy mnie yy, o przyjaźni i o tym, że mamy nosić brzemiona drugich osób, że jesteśmy odpowiedzialni jedni za drugich, że podprowadzenie do uzdrowienia, do uwolnienia przez Jezusa jest bardzo cenną rzeczą i możemy poczuć się, czy doświadczyć też takiej jedności, jednego serca, jednego ducha przed, yy, przed Tobą, przed Bogiem, jako wspólnota wierzących. Proszę Cię, Duchu Święty, abyś pokazywał mi, kto jest tym moim przyjacielem, kogo ja mam podprowadzać do Jezusa, przynosić Jezusowi i na kogo ja mogę liczyć, kiedy ja będę potrzebował pomocy. Pokazuj mi też prawdziwych przyjaciół. I pomóż mi też, yy, Duchu Święty, być wdzięcznym za te osoby, które stawiasz na mojej drodze i które okazują się być prawdziwymi przyjaciółmi. Pomóż mi mieć oczy szeroko otwarte na tych ludzi, których mi dajesz, abym dbał o relacje, abym uczył się relacji i abym podtrzymywał te relacje. Przyjdź, Duchu Święty, i ogarnij nas taką miłością, która wychodzi naprzeciw drugiego człowieka. I naucz nas być dobrym jak chleb. Amen. Dziękuję Wam za to skupienie się nad tym dzisiejszym słowem. Zapraszam Was na osiemnastą na kanale S M S z Nieba i na jutro rano na rozważanie księdza. A na moim kanale zapraszam Was i na S M S z Nieba, na kolejny odcinek mój jutro. No i dzisiaj w komentarzach zapraszam, abyście może napisali, kto jest dla Was takim przyjacielem. Może rodzice, może mąż, może żona, może żebyśmy się podzielili, może napisz po prostu imiennie te osoby, o, które z imienia tylko, które przynosisz dzisiaj albo które y, zawsze mogą Ciebie przynieść do Jezusa. Zrób sobie takie ćwiczenie, które ja miałem.
No i aktem strzelistym niech będzie dzisiaj dla nas może fragment z dzisiejszego psalmu. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawił. Wybawił mnie też przez innych ludzi. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Trzymajmy się Jezusa.